Na Halloween oglądamy mnóstwo filmów, oglądamy głównie straszne rzeczy, ale nie zawsze chodzi o to, żeby się bać. Czasami chodzi o to, żeby się troszeczkę pośmiać. Ja sobie tak spojrzałem na moją wielgachną e, wideotekę, którą mam, prywatną wideotekę we własnym mieszkaniu. Pomyślałem, opowiem wam o kilku tytułach komedii horrorów, które lubię, do których uwielbiam wracać i do tego, jak niektóre z nich to są komedie horrory, a niektóre z nich to są horrory, które traktujemy jak komedie. Zatem zabieramy się za właśnie to, co nas straszy i to, co nas rozbawia. Od razu zacznę od tytułu, który kocham, który jest jednym z najcięższych do zrobienia, czyli zrobienie komedii, horroru i musicalu jednocześnie, który jest mm, remake'iem. To jest film z lat osiemdziesiątych, myślicie sobie, kurczę, jaki to jest oryginalny pomysł o morderczej roślinie z kosmosu, która przyleciała i która, e, która bardzo sprytnie oszukuje biednego, biednego chłopa i ona wmawia mu, że trzeba go, trzeba ją karmić, by, by w pewnym momencie rozmnożyła się, przejęła władzę nad światem i zniszczyła cały świat. A jest to pomysł, który był jeszcze Rogera Cormana, boga taniego kina klasy B, który robił to w latach pięćdziesiątych i także wtedy opowiadając tę historię. Swoją drogą, jak dobrze pamiętam, w jedną z ról wcielił się Dick Miller, jeden z ikon, jedna z ikon horrorów, nie tylko horrorów, ale właściwie ka- każdego kina eksploatacji, a widzieliście go w najróżniejszych filmach. I tutaj umiejętność za- zachowania tej równowagi pomiędzy komedią a horrorem jest cudownie zrobiona. Nie bez powodu zresztą, dla przykładu, mówi się, że e, jedną z najlepszych w historii ról jedno, jednoscenowych jest na przykład rola mm, Billa Murraya jako, jako e, pacjenta u dentysty saty, sadysty.
Wow! Oh yeah! Oh yes! Yes!
Więc to jest pierwszy taki tytulik, który rozbawia, ale rozbawia celowo, który nas usypia miłością, który nas usypia cudownie zaśpiewanymi piosenkami i który jej największy minus, jaki ma, to ten, że producenci nie wierzyli w znakomite zakończenie w stylu Godzilli, czyli właśnie to, co wam opowiedziałem, i musieliśmy zrobić wersję pozytywną. Dlatego, jeżeli możecie, szukajcie wersji Director's Cut, czyli właśnie wersji reżyserskiej, ponieważ tam zobaczycie prawdziwe zakończenie, gdzie mnóstwo wielgachnych roślin z kosmosu rozpierdziela cały e, Nowy Jork i właściwie potem cały świat opanowuje. Cudowna, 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 e, cudowna rzecz.
Feed me Seymour.
Feed me all night long. That's right, boy.
Całkiem inna beczka. Pacjent, najle- pacjent dentysty najlepszy. Całkiem inna beczka. I to jest beczka, która wyrosła z tego, że miłość do horrorów stała się czymś, co nagle można było w pewnym sensie spieniężyć. Pojawiło się kilka postaci, które zaczęły zajmować się horrorami w swoich programach. Między innymi Joe Briggs, który opowiadał o e, takich nocnych pokazach i wciąż opowiada o nocnych pokazach w, w kinie samochodowym, ale także Elvira. Elvira to była kobieta, to przepraszam, to jest kobieta, to jest pani, która miała cudowny strój. Ten strój niezwykle podkreślał jej biust, wciąż podkreśla jej biust i była właśnie tą, która zajmowała się horrorami, mówiła o horrorach, ale stała się ikoną, dosyć szybko stała się niezwykle popularna i e, ze względu na to, że była popularna, no to zrobiono filmik. I to jest jej debiut, komediowo-horrorowy debiut, który jest wypełniony żartami nawiązującymi do seksu, żartami nawiązującymi do seksu, żartami nawiązującymi do seksu, ujęciami na jej biust. <laughs> Jest to cudownie durny film, ale ma w sobie taką piękną miłość. A dla mnie cudownie mm, zabawne po latach jest to, że nasza pani Elvira, em, aktorka, czy też postać grająca Elwirę, po latach, to się o niej mówi, wyszła z szafy i wyszło, że te wszystkie chłopy, co przez lata śliniły się, wysyłały do niej listy, wysyłały do niej zdjęcia, próbowały ją poderwać od lewa do prawa. Nie miały szans. Nie miały nigdy szans z prostego względu. I dla mnie to jest takie... Mm, takie cudownie urocze, że my mogliście wierzyć, że dacie radę, ale po prostu byliście z góry skazani na porażkę.
Wanna talk tough movies? Here's a superhero with the biggest pair of all.
You looking for me?
Jak widzicie, ja sięgam i uwielbiam zaczynać od mm, mojej ulubionej dekady w horrorach, czyli oczywiście od dekady lat osiemdziesiątych, więc trzeci przykład także będzie z lat osiemdziesiątych. I znowu, tutaj mam, to jest cała kolekcja, kolekcja domów. Domy, domy. I to jest tak, o, zaczynamy od pierwszego domu i ja tutaj pozwolę sobie, schowam nawet Halloween.
About the horrors of home ownership. House.
Zaczynamy od pierwszego domu i idziemy coraz bardziej dziwne e, historie. I dom to jest oczywiście historia o tym, że ktoś się wprowadza do domu, w którym straszy. I to straszenie jest właściwie calutką e, fabułą, więc mamy w pierwszym filmie nawiązania do Wietnamu, w drugim do rasistowskiego pradziadka, który e, zajmował się kopaniem, e, kopaniem i poszukiwaniem złota, więc mamy potem róż, najróżniejsze, e, najróżniejsze klątwy, które są narzucone. Co kolejny film, to gorzej.
Ale to jest seria filmów, która nigdy nie próbowała udawać, że jest czymś więcej niż właśnie zabawą, komedią, horrorem. I jeżeli chcecie iść w stronę horroru, wybieracie dwójkę lub trójkę. Jeżeli chcecie, przepraszam, jeżeli chcecie iść w stronę komedii, wybieracie dwójkę lub trójkę. Horroru, jedynkę. Złego filmu wybieracie czwórkę. Zatem macie wszystko w tej pięknej, w tej pięknej e, kolekcji. Ale jestem przekonany, że ja tutaj mówię o tych tytułach i już część z was mówi, nie, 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 no, jak możesz mówić o komediohorrorach i nie wspomnieć o najważniejszym komediohorrorze, czyli ojcu wszystkich, czy też matce, czy też wujku, czy też dziadku wszystkich komediohorrorów, czyli The Evil Dead, a właściwie Evil Dead dwa i oczywiście potem Armia Ciemności. Jak zresztą tutaj Armia Ciemności także jest. Oczywiście to jest cudowne połączenie, szczególnie, że trzecia część, czyli Armia Ciemności, już wyraźnie jest komedią wypełnioną slapstickiem. I to jest jedna z rzeczy, którą w dobrym komediohorrorze wyłapiecie, że ktoś oglądał Charlie'ego Chaplina, Bustera Keatona, ta właśnie Three Stooges, czyli to, ja nie wiem, jak po polsku oni są nazywani, i dosłownie brał gagi i żarty z tych filmów, albo z Looney Tunes, z odcinków z Królikiem Bugsem, albo z Daffym Duckiem, Daffym Duckiem, najwyraźniej tak się mówi, i przekładał je na język horroru, tylko że tym razem, gdy się poślizgnąłeś, na przykład mózg ci wypadł z głowy. Albo tym razem, gdy kopnąłeś w jaja szkielet, to szkielet przecież nie ma jaj, bo jest szkieletem. Jest w tym coś tak cudownie świeżego, gdy bierzemy filmy z lat dwudziestych i w latach osiemdziesiątych dajemy im nowe życie, tak jakby dopiero gdy zauważyliśmy esencję tej makabry, w której żyjemy, to dopiero wtedy możemy naprawdę śmiać się i naprawdę docenić, tak jakby Charlie Chaplin, gdyby żył w latach osiemdziesiątych, to nie nagrywałby komedii, tylko robiłby najlepsze horrory na świecie. I ja chciałbym wierzyć, jeśli mam być szczery, że twórcy właśnie filmowi Buster Keaton czy właśnie Charlie Chaplin, gdyby żyli w latach osiemdziesiątych i zobaczyli, jakie cudowne rzeczy robią ludzie od efektów praktycznych, to robiliby najbardziej krwawe, głupie i absurdalne komediohorrory, jakie kiedykolwiek wyszły. Przepraszam, ale uwielbiam komentarz, więc od razu muszę przeczytać. Eee, to będzie Frisha? Pamiętam, jak miałem dziewięć lat, oglądałem Evil Dead dwa na wideo, mama przyczaiła i zabrała mi kasetę. Mega szanuję, mega szanuję <laughs> takie właśnie, haha, jeszcze powinna ci ją połamać, tak no, haha, i będzie dobrze.
Do tej pory wszystkie tytuły, które wam podałem, to są tytuły, które są z założenia horror komediami. Albo nawet bardziej komediami niż horrorami. Niektóre z nich, tak jak kolejny, Frankenhooker, czyli dziewczyna z kawałków. Co prawda już rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, ale tak naprawdę wymyślona i napisana wcześniej, to jest kolejny przykład. Tym razem bierzemy pomysł, co by było, gdyby doktor Frankenstein nie był bogaty, tylko był z New Jersey, czyli był trochę wieśniakiem, pamiętajcie, New Jersey to wieśniaki dla Nowojorczyków, i nie budował nowego życia, tylko musiał odbudować swoją dziewczynę, którą rozjechała automatyczna kosiarka, którą on sam zbudował i <laughs> sprawił jako prezent dla swojego, a, dla swojego ojca bodajże. Historia wymyślona przez Franka Henenlottera, która jest cudownie absurdalna i która doskonale wie, że jest komedią. To jest film, w którym praktycznie nie ma krwi, mimo tego, że rozsadzamy na części pierwsze osiem albo siedem prostytutek, ja już nie pamiętam w tym momencie, ogromną liczbę prostytutek, ale one wybuchają jak efekty pirotechniczne, one wybuchają jak fajerwerki. Mimo tego, że kleimy i, i zszywamy różne części, to one są także bez krwi, ponieważ to miała być komedia, która mogła być nawet w kategorii P G. I dzisiaj ja bym się nie zdziwił, gdyby była w kategorii P G, gdyby nie to, że widzimy czasami biust. Pamiętajcie, dla amerykańskiego widza, a właściwie dla amerykańskiego cenzora, sutek kobiecy jest straszniejszy niż oderwanie głowy. Więc nie dziwmy się, że Frankenhooker stała się w pewnym momencie filmem strasznym i zakazanym, bo tam były kobiety nagie, które potrafiły robić tak mięśniami jak Terry z Brooklyn Nine-Nine.
Jeffrey's creation is alive.
Looking for some action?
Oh, yeah.
Zatem mamy z jednej strony Frankenhooker, ale z drugiej strony mamy komedię, która jest niewinna, mimo tego, że prawdopodobnie bardziej brutalna, ale była zawsze uznawana, że bardziej dziecięcy film, chociaż straszliwy potrafił być. Oczywiście historia Gremlinów, a najlepiej to Gremlinów jeden i Gremlinów dwa. Tutaj Joe Dante, ziomek, który jest ojcem chrzestnym wielu pomysłów horrorowych lat dziewięćdziesiątych. Człowiek, który dał nam The Howling. Człowiek, który okazał się być wybierany przez Spielberga do wielu projektów jako pomysłowy reżyser. I to jest historia, która śmierdzi Spielbergiem na tysiąc kilometrów, a jednocześnie tą zabawą. Coś, co jest niezwykle urocze i słodkie, co się przemienia w coś morderczego. Gdyby nie Gremliny, nie dostalibyśmy dzisiaj e, Baby Yody, bez dwóch zdań. Z drugiej strony, gdyby nie Gremliny dwa, które ja uwielbiam, nie dostalibyśmy najbardziej bar- samoświadomej, łamiącej czwartą ścianę komedii, gdzie Deadpool uczyłby się tysiąc lat jeszcze, jak robić łamanie czwartej ściany, bo właśnie Gremliny dwa robiły to znacznie lepiej, gdzie chociażby właśnie Hulk Hogan rozrywał, gdzie mieliśmy scenę, gdzie nagle przenosiliśmy się do kina Gdzie mieliśmy, gdzie mieliśmy najbardziej seksowną e, kobieto-gremlinkę, gdzie mieliśmy inteligentnego gremlina i gdzie gdyby nie to, że pieniądze się skończyły, mm, bo produkcja zdecydowanie przekroczyła budżet, to dostalibyśmy też najpiękniejsze zakończenie, znacznie lepsze niż po prostu porażenie wszystkich prądem i przez to pokopanie, bo mieliśmy między innymi także Batmana, Batmana Gremlina, który cudownie sobie latał. Mm, kocham gremliny i swoją drogą. Rozmawialiśmy o aktorach, którzy się pojawiają w horrorach. Dick Miller pojawił się oczywiście w Gremlinach.
Now, was that civilized? No, clearly not. Fun, but in no sense civilized.
I tak możemy przejść do tytułów, które są już troszeczkę inaczej sklasyfikowane dla mnie wciąż komediohorrory, wciąż dla wielu śmieszne, ale niekoniecznie celowo. Co mam na myśli? Bardzo często mówi się o filmach, które są złe. Tutaj mówię Silent Night, Deadly Night dwa i oczywiście Troll dwa. W jednym i w drugim przypadku kina pękają w szwach od rozerwanych bebechów ze śmiechu. Ale za każdym razem jest to raczej z tego względu, że śmiejemy się nieświadomie, nie, nie, nie dlatego, bo reżyser zaplanował tam żart, ale po prostu musimy zaśmiać się z nieudolności aktorów, reżyserów, scenarzystów, czy też producentów, czy też aktorów, którzy nie do końca aktorami byli. W Trollu dwa mamy ziomeczka, który jest dentystą, w sensie obecnie jest dentystą, a został tam jednym z głównych e, aktorów. Mamy cytaty, które przecież wspominamy. Najważniejsza rzecz. Nie pozwolę ci sikać na, na, na hospitality. I won't allow it. Co robisz, ojcze, rozpinający pasek, jakbyś miał mi coś zrobić krzywdę? Zapinam bardziej, żeby, żeby nie czuć głodu. Pamiętamy te sceny i pamiętamy te żarty, które są przeurocze, mimo tego, że na przykład reżyser Trolla dwa po dziś dzień twierdzi, że to jest niezrozumiały film, który miał być poważny i swoją drogą był robiony przez Włocha, który nie znał angielskiego, który wymagał od swoich anglojęzycznych aktorów, żeby nie zmienili literki chociażby w scenariuszu, bo on wie lepiej. No i to, to jest właściwie przepis na, na zły film, ale film, który jest cudownie komediowy, niekoniecznie z założenia.
And you can't piss on hospitality. I won't allow it!
Najlepsza scena seksu z popcornem, cokolwiek to znaczy, ale najlepsza scena seksu z popcornem ever. <laughs> Swoją drogą. A <laughs>
Oh my God!
Na koniec chciałem jeszcze dwa tytuły zaproponować wam, bo już powiedziałem o tych, które są zabawne, ponieważ celowo są zabawne, które bawią się konwencją, które mówią o tym, haha, łączymy jedno i drugie. Mówiłem o takim, które nie chciały tego łączyć, a tak wyszło, czyli nasz kochany Troll i oczywiście Silent Night Deadly Night, który ma najlepszy tekst w historii. Mmm, Garbage Day! Cudowny tekst w historii.
Garbage day! Huh? No!
Ale są też horrory, które komediowość zawierają w kontekście społeczno-politycznym i, i oczywiście starają się robić satyrę na kapitalizm, na konsumpcjonizm. Takim filmem jest właśnie The Stuff Larry'ego Cohena. Larry Cohen jako taki także zajmował się komediami, więc to jest postać, która zajmowała, zajmowała się tym spojrzeniem na społeczeństwo, a tutaj wy, wykorzystał horrorowe nutki i coś, co, co staje się kosmicznym glutem, ale zostaje przerobione na kosmiczny jogurt, a właściwie na pyszny jogurt, który wszyscy muszą jeść, który okazuje się oczywiście nie do końca tym, czym nam się wydaje. Wcale nie jest jogurtem. I dostajemy tutaj oczywiście spojrzenie na korporacyjną Amerykę, na to, jak niezależnie od tego, jak to jest obrzydliwe, my będziemy to sprzedawać, więc film staje się dużo bardziej świadomym, e, świadomą krytyką społeczną, mimo tego, że wciąż trzyma się zarówno komediowości, jak i horrorowości. Bardzo ciekawy przykład, który właśnie pokazuje, że komedio horror nie musi być durny, nie musi być Buster Keaton, nie musi być nie umiem grać, więc gadam głupoty. Czasami to może być jestem świadomy tego, że opowiadam o czymś poważniejszym, ale wykorzystuję całkiem subtelne momentami, czasami niekoniecznie, całkiem subtelne środki właśnie horroru, horror komedii.
Here, Jason, take some.
No! Don't eat that. There is something alive in there.
I na koniec tylko jeden, bo każdy z was może teraz podać ty tysiąc tytułów horrorów ostatnich dwudziestu lat. Sharknado. Ehm, wszystkie, tą, tą całą serię horrorów robionych na kanale Sci-Fi, gdzie one są w stu procentach świadome i one celowo robią żarty. Dla mnie te horrory nie do końca są dobrymi horror komediami, bo ani, ani dobrym horrorem, ani dobrą komedią nie są. One są męczące. Ale czym innym jest umiejętność zabawy konwencją, gdy tą konwencję poznasz. Dlaczego podaję mój ukochany piątek trzynastego? Co prawda tutaj tego, <laughs> tego filmu, o którym chciałem powiedzieć głównie, nie ma, ale dostajemy część szóstą, która śmieje się z całej serii, ze części wcześniejszych, która żartuje ze scen śmierci, ale nigdy nie przekraczając granicy, powiedziałbym, parodii i nie wpadając w filmy braci Zucker albo filmy braci Wayans, czyli nie wchodzi w Lesliego Nielsena, ale dostajemy scenę e, ziomeczka, który jest zamordowany grając w paintball, e, albo innego ziomeczka, który jest wkurzony, że przegrywa z dziewczynami, e, albo ilość żartów seksualnych, których jest mnóstwo, to będzie, po angielsku to jest it's a hairy turn, czyli to będzie dosyć ostry zakręt po polsku, a doty- jest to powiedziane w momencie, w którym dziewczyna bierze głowę chłopaka i wkłada ją sobie pomiędzy nogi. Więc tego typu rzeczy dostajemy w części szóstej, która jest samoświadoma już wtedy. Piątek trzynastego był samoświadomy, a dostaliśmy ledwo później część e, dziesiątą, Jason X, gdzie już powiedzieliśmy, dobra, Głupota naszej serii osiągnęła apogeum, idziemy w kosmos. Bo bądź co bądź w poprzedniej części poszliśmy do piekła, więc możemy teraz polecieć w kosmos, możemy zaszaleć, możemy zrobić totalnie absurdalne i głupie rzeczy i tutaj już zaczyna być granica, stajemy się trochę jak Rekinado. I dla niektórych ten film będzie jak Rekinado, czyli w ogóle nieśmieszny, ale gdy mówimy o horrorach, horror komediach, no to to właśnie Jason X był jednym z tych pierwszych nowoczesnych horrorów po dwutysięcznym roku, który próbował nam powiedzieć w stu procentach, ja wiem, że jestem durny, ale ja to robię celowo i moje żarty słabe, bo beznadziejne, typu odpadający sutek androidowi, który został stworzony przez jednego typa, albo facet, który stracił rękę, ale nie widzi z tym żadnego problemu i chodzi, o moja ręka, ha, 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 bo nie czuje bólu, ponieważ jesteśmy w przyszłości. Tego typu żarty były już na porządku dziennym, więc to będzie ten przykład. Gdy doszliśmy do Jasona X, to zaczęliśmy bardzo niebezpiecznie zbliżać się do komedii horrorowych, które nie rozumieją ani co to jest ten Buster Keaton, ani co to jest tak złe, że aż dobre, ani co to jest ładna krytyka społeczna, która jest uszyta e, nićmi horrorowymi, tylko po prostu jesteśmy bezczelnie obrzydliwi, dzięki temu jesteśmy strasznie horrorowo-komediowi. To moim zdaniem może być ten element, że najbardziej zarówno horror, jak i komedia traci. I dla mnie Sharknado jest tego genialnym przykładem. Zarówno komedia traci, jak i horror traci, a chyba wszyscy tracimy, gdy oglądamy dwudziestą piątą część Sharknado. Jestem pewny, że pominąłem pewnie mnóstwo komediowych filmików. Jestem przekonany, bo tutaj wyskoczyła mi Pirania trzy D, sami jeszcze wspominaliście przeróżne inne tytuły, więc piszcie, jakie jeszcze tytuły są cudownymi horroro-komediami albo komedio-horrorami i my ze Stefanią ocenimy to i będziemy dawać wam albo piątkę, albo mniej niż piątkę, ale Stefania ma problem i ona zawsze piątkę daje, więc jeżeli nie będzie piątka, to nie wiem, to ona musi... O, tak wam da, nie piątkę, to będzie zero. Zatem ja wam bardzo dziękuję, Stefania wam macha. I udanego Halloween, jeżeli obserw- oglądacie to na Halloween, i o udanego oglądania, jeżeli oglądacie to jako podstawę, żeby znaleźć sobie fajny materiał, fajny filmik, e, fajny filmik na miły, horrorowo-komediowy wieczór.